Ech, witam znowu. Tym razem, jak widać, mamy coś innego na ekranie i pomyślałem, że spróbuję pierwszy raz zagrać w szybkie szachy, jednocześnie komentując. Jestem ciekaw, jak mi to wyjdzie. Także serwis, na którym gram, to jest chesscube kropka com. dziesięć minut na ruch dla jednej strony myślę, że powinno być wystarczającym czasem. Szybszej gry raczej nie odważyłbym się zagrać jednocześnie, jeżeli jednocześnie miałbym mówić, co się dzieje, ponieważ nie jestem aż tak dobrym graczem w szachy. Ale może dziesięciominutowa, czy w sumie dziesięć minut dla jednej strony na ruch, na wszystkie ruchy powinno być wystarczającą ilością. Tak mi się przynajmniej wydaje. I poczekamy na jakiegoś śmiałka. Tum, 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 tum. Pum, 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 pum. Um. Chciałbym, żeby miał ranking chociaż troszkę wyższy od mojego. Już mój też nie jest taki do końca precyzyjny, bo nie gram tak długo. No to sobie poczekamy. Tum, tum, tum. Eee, no dobra, niech będzie. Spróbujemy. Spróbujemy rozpocząć otwarciem angielskim. I zobaczymy, jak się sytuacja rozwinie w trakcie gry. Ok, standardowo. Jak na razie. Czyli ja mu pozwalam zająć centrum, a sam jednocześnie będę się starał flankować. Um.
Na razie nie dzieje się nic ciekawego. Dosyć standardowe w miarę rozpoczęcie gry. Mhm. Ten tutaj zagramy tymczasowo tutaj. To nam przyszykuje możliwość pchnięcia tego pionu na D cztery w przyszłości. I zrobi nam okienko dla skoczka, żeby mógł um, się tutaj ukryć. Bardzo lubię e, przy otwarciu angielskim właśnie skoczkiem wyskakiwać z tej strony. Że ten skoczek teraz będzie mógł wesprzeć pchnięcie pionem tutaj. On ma jeden, dwóch, trzech atakujących to pole. Jeżeli ja się ruszę tutaj, będę miał jeden, dwa, również trzech atakujących. Więc spróbujemy. To trochę otworzy środek, chociaż być może zrobiłem to za wcześnie, bo mogłem wcześniej zrobić roszadę. Ale teraz, co jest ciekawe, jako że on ruszył się tym pionem tutaj, nie może skoczkiem zaatakować mi nic na tym polu, ponieważ mój goniec bije mu wieżę. Okej. Um. Dobra, czas na roszadę. Tak mi się przynajmniej wydaje. Hmm, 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 hmm. Dobra, on się stara teraz e, bronić. Nie jest w ogóle skupiony na ataku, tylko i wyłącznie na obronie. Co by w takim razie najlepiej zrobić? Jeżeli ruszyłbym się tutaj, mógłbym wygonić jego skoczka. Gdzie jego skoczek mógłby uciec? Jego skoczek mógłby uciec tutaj, atakując Hmm, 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 hmm. Dobra, nie wiem, czy to będzie najlepszy ruch w tej sytuacji, ale jest szansa, że popełni błąd, bo jeżeli spróbuje mi skoczkiem odbić tego piona, to wtedy straci gońca i to będzie dla niego bardzo nieprzyjemne przeżycie. I no, chcę sprowokować ten błąd. Mam nadzieję, że nie zauważy tego. Natomiast jeżeli zauważy, to też nie będzie tak bardzo szkodziło, bo będę miał bardzo wysuniętego piona do przodu, który... Hmm, tutaj. Dobrze. Um, w tej sytuacji atakuje mi teraz tego piona dwoma skoczkami. W związku z tym muszę go bronić. A potem tego skoczka wykopię rusz, um, ruchem pionem z H dwa na H trzy. Popełnił błąd. Chociaż nie, a broni gońca skoczkiem. Um, opłaca się go zbić, czy czekać? Co w tej sytuacji można byłoby zrobić? Mógłbym się, a może jeżeli bym się ruszył skoczkiem tutaj, on by musiał mnie zbić, ja bym jego zbił. Hmm. Dobra, spróbuję się ruszyć na początek, może tak. Albo nie, zbiję mu tego gońca. Żeby nie ryzykować za bardzo. Teraz ruszę się skoczkiem tutaj czy tutaj? To wydaje się lepszym miejscem póki co, do tego skoczka. Ponieważ tutaj mógłbym je zaraz wykopać ruchem pionem, gdybym musiał gdzieś uciekać. Teraz się zapowiada chyba tutaj wymiana gońców. Ale ogólnie jestem trochę w trochę lepszej sytuacji niż on. Mam takie wrażenie.
Mhm. Dobra, będę go bił w przelocie. Ponieważ nie może mi odbić e, wieżą, ponieważ zbiję go skoczkiem. Aha, zbił swoim skoczkiem. W porządku. To w takim razie zrobimy coś takiego. Popełnił błąd, ponieważ teraz, jeżeli zbije mi pionkiem mojego skoczka, ja mogę go zaszachować. I traci w ten sposób e, skoczka, ponieważ jest rozdwojony. Nie może dwóch e, stron ocalić jednocześnie. Dobra, jestem generalnie skoczka do przodu. Um, nie jest tak źle. Tego jednego piona to, to jest oddanie piona, którego tak czy inaczej um, miałem przewagę. Teraz tak, w tej sytuacji w sumie można byłoby po prostu zacząć zbierać pionę. Chociaż nie, ja się ruszę zaraz, zaraz, zaraz. Ja się ruszę tutaj, on się ruszę tutaj, e, grozi mi wejściem wieżą. Um, tutaj z drugiej strony ograniczam trochę swoje możliwości. Zrobimy to jeszcze inaczej. Zaraz, jeżeli ruszę się swoją, swoim hetmanem tutaj, wtedy on może się wieżą ochronić, zasłonić i jednocześnie ochronić tego piona tutaj, co mi się niezbyt po, po, by podobało. E, co by w tej sytuacji zrobić? Wieżą tutaj, ja go zbijam tutaj. Dobra, trudno. Um, spróbuję. To jest trochę ryzykowne, ponieważ to mu daje możliwość wyjścia wieżą um, na dół. Nie skorzystał z tego, co myśl, z czego myślałem, że skorzysta. Hmm. Hmm. To jest interesujące. W tej sytuacji, jeżeli się ruszę wieżą tutaj, nie mogę, ponieważ on mi wtedy zbije skoczka.
Muszę chyba uciekać skoczkiem. Wieżą tutaj drugą też nie bardzo mi się to widzi. Mówiąc szczerze. Ponieważ nie będę mógł wtedy się ruszyć skoczkiem, ponieważ jeżeli się ruszę skoczkiem, to wieża na dole zostanie zbita przez e, wrogiego hetmana, więc ruszę się tutaj. Pominę trochę problem. W ten sposób nie będzie mógł w pełni wykorzystać wsparcia swojej wieży, bo ja się chętnie bardzo wymienię, wymienię hetmana za wieżę, jeżeli będzie chciał, będzie miał taki pomysł. Ok, ruszył się tutaj. Zdaje się, że chce bronić tego piona na górze, jednocześnie grożąc temu pionowi mojemu, w razie gdybym się ruszył gdzieś hetmanem, ale to mu niewiele da, ponieważ moja wieża jest tutaj pilnowana przez skoczka, więc będę mógł przypuścić atak na tego piona bardziej potężny. A jego zmuszę do wycofania się w tym sposobem. Także ten pion już praktycznie padł. Zobaczymy, co zrobi w tej sytuacji. <laughs> Czy mamy już tylko trzy czterdzieści osiem, um, więc będę musiał się w miarę śpieszyć, żeby w końcówce gry nie stracić całego czasu. Najwięcej obliczeń jest w samej końcówce. Aha, w porządku. Zruszył się z powrotem tutaj, e, tylko że to wprowadza bezpośrednie zagrożenie dla jego króla. Jeżeli ja go zbiję... Za, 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 stop, stop. Jeżeli ja zbiję wieżą tego piona, on ruszy się swoją wieżą tutaj, wtedy będę musiał się... A nie, w porządku, wszystko jest pod kontrolą. Dobra, tak zrobimy. Nie może ochronić się wieżą. A to jest co najmniej dziwny ruch z jego strony. Chyba że chce iść na jakąś wymianę. Zaraz, zaraz. Gdzie by tu pójść? Chyba że chce tutaj jakiś remis wywalczyć. Czy jest tutaj do wywalczenia remis? Jeżeli by mnie szachował cały czas?
Hmm. Nie, chyba nie. Nie może mnie tutaj cały czas szachować, ponieważ to pole jest pilnowane przez mojego skoczka, więc tam hetmanem nie wejdzie. Jest na, jest na granicy matu w tym momencie. Jeżeli zbiję mu tego piona, to praktycznie jest już zamatowany. Jeżeli nie będzie miał się czym tam obronić. Na tej linii. Ech, dobra, w każdym razie jestem w, w, w miarę kom-, komfortowej sytuacji. Całkiem nieźle jak na pierwszą grę. Jednocześnie komentując. Chociaż z drugiej strony on ma o wiele niższy ranking ode mnie, więc nawet zważywszy na to, że nie grałem zbyt wielu e, szybkich gier i komentuję. czterdzieści gier rozegrał. Dobra, to już koniec. W tym momencie. Szachmat. Dobra. Przyjrzyjmy się teraz w takim razie tej grze może od samego początku. Żeby może zidentyfikować jakieś błędy ewentualnie. Mogę cofnąć? Hmm. Nie jestem pewny, czy goniec tutaj był dobrym zagraniem. Zdecydowanie to był błąd z jego strony. Dlatego, że tym ruchem ograniczył, znaczy domyślam się, co chciał zrobić. Chciał um, swojego gońca ustawić, chociaż hmm, nie sądzę, żeby ustawienie jego gońca na tej pozycji było dobrym pomysłem na dłuższą metę. Właśnie ze względu na to, że to przygwoździ jego skoczka zupełnie. Nie będzie mógł się ruszyć skoczkiem, ponieważ mój goniec zbije jego gońca bezkarnie. A ten skoczek jest ważny, ponieważ pilnuje tego kluczowego pola, które się znajduje w tym miejscu, którego atak umożliwi mi otwarcie środka i wbicie się tam um, moimi figurami.
Które są dosyć dobrze ustawione do takiego ataku. Nie jestem pewny, czy gdzie za wcześnie um, się tak ruszyłem, czy nie wcześniej nie lepiej byłoby zrobić roszadę, ale z drugiej strony ten ruch naprawdę dobrą okazję zrobił do tego pchnięcia, ponieważ odsłonił właśnie mi wieżę i przygwoździł zupełnie tego skoczka. Ten ruch wydaje się jakiś taki wolny. Przed czym on bronił tak naprawdę? Znaczy można powiedzieć, że nie bronił tak naprawdę przed niczym. Jedyne co robił, to dawał królowi ewentualnie w przyszłości możliwość, yy, czy tak jakby korytarz ucieczki w, w końcówce gry. Taki korytarz często się przydaje w końcówce. Ale poza tym nic nie zrobił. Nie wiem, czy dało się tutaj zrobić cokolwiek lepszego w tej sytuacji. Prawdopodobnie lepiej było już mi zabrać tego piona. Albo cokolwiek zrobić, albo wesprzeć tego piona swoim. Z tego względu, że wszystko się u czarnego zaczęło sypać po moim wzięciu tego piona na D sześć, na D pięć. Czy na E pięć, przepraszam. Nie ma tutaj literek, więc... W tym momencie on się kapnął chyba, że nie może właśnie tego piona zabrać, żeby nie stracić gońca. A ja mogłem to wykorzystać do tego, żeby rozmontować mu zupełnie obronę króla. Ups. A, myszka mi słabo działa. Dobra. No i to był kluczowy błąd tutaj. To znaczy źle policzył um, atak na tego piona. Także wszystko zaczęło się sypać praktycznie przez um, to, że jego goniec był zupełnie niebroniony w tym miejscu, podczas gdy ja nie musiałem się tak bardzo obawiać, ponieważ mój goniec był broniony przez mojego króla, przez co miałem znacznie więcej swobody i mogłem um, w taki sposób rozplanować to wszystko, żeby wykorzystać ostatecznie tą słabość do rozdziele-, do zaatakowania jednocześnie jego skoczka wieży i króla. Dobra, e, nie ma sensu dłużej na to patrzeć. E... <coughs> Dobra, to mam nadzieję, że wam się to podobało. To w... Jeżeli tak, to być może zagram więcej takich gier, ponieważ szachy są też bardzo ciekawe i bardzo lubię w nie grać, więc jeżeli nie będę miał akurat możliwości zagrania w Hearts of Iron trzy albo w coś innego, to myślę, że jeszcze może w szachy od czasu do czasu zagram. Więc do następnego odcinka.